20 kwietnia Lasy Państwowe zniosły zakaz wstępu do lasu, udostępniając je dla państwa. Jednocześnie pamiętajmy o tym, że Nadleśnictwo Lubartów i cały nasz powiat znajduje się w najwyższym stopniu zagrożenia pożarowego. Dlatego prosimy o rozwagę i apelujemy o zdrowy rozsądek podczas wędrówek po leśnych ostępach i dbajmy o nasze wspólne dobro, jakim są lasy. Pamiętajmy, że podczas tych warunków atmosferycznych, jakie panują, mam tu na myśli brak opadów deszczu oraz suszę, jaka panuje, wystarczy najmniejsze źródło ognia, aby doszło do pożaru lasu. Poza ogniem pamiętajmy, że przyjeżdżając do lasu, zatrzymując się w lesie samochodem, nasz rozgrzany tłumik może podpalić trawę, która może stać się źródłem pożaru lasu, a w dzisiejszych czasach, w tym momencie, to ostatnia rzecz, jakiej potrzebujemy. W Nadleśnictwie Lubartów prowadzone są patrole w terenie obserwujące pożary lasu oraz w punkcie alarmowo-dyspozycyjnym pełnione są dyżury, gdzie pracownicy za pomocą dwóch kamer znajdujących się na terenie nadleśnictwa, obejmujących cały nasz teren, obserwują pod kątem pojawienia się dymu, co świadczy o pożarze. W ciągu dwóch ostatnich tygodni na Nadleśnictwie Lubartów zanotowaliśmy 6 pożarów, gdzie spaliło się około 15 hektarów powierzchni. Nadleśniczy może zakazać wstępu do lasu, jeżeli wilgotność ściółki podczas pomiaru o godzinie 9 wyniesie poniżej 10% i utrzyma się przez okres 5 dni. Aktualnie w Nadleśnictwie Lubartów wilgotność ścióły wynosi nieco ponad 10%. Pamiętajmy o tym, żeby alarmować i reagować na wszelkie pożary oraz zdarzenia, które mogą przyczynić się do pożaru. Alarmujmy Straż Pożarną lub Służbę Leśną, bądź dzwoniąc na numer 112. Bądźmy odpowiedzialni podczas wędrówek i prosimy o zdrowy rozsądek.